Siemanko, z tej strony Terror360. Dzisiaj gra ze mną Czaki93.
Ja mam YouTube.
<laughs> Zagramy sobie dzisiaj na ósemkach po raz kolejny, bo wcześniej nagrywałem filmik, ale ja głupi usunąłem go.
A zajebisty był meczyk.
No, a teraz będzie pewnie znowu chujowy jakiś. Dobra. Nie, lepiej się módlmy, żeby był zajebisty ten mecz. No, zapraszamy do klanu Gniew Tytanu, czyli GTI w skrócie. No i co tam jeszcze? Ósemkami jedziemy, nie?
No, no. Zapraszamy na TeamSpeaka.
Na TeamSpeaka IP będzie w opisie i link do naszego klanu, żeby się zgłosić, też będzie w opisie. No dobra, no to nie ma co mówić, przechodzimy do bitwy.
No.
Moim zdaniem bitwa będzie zajebista, <laughs> bo znowu rzuciło na ósemki.
No.
Pewnie znowu na początku chuja zrobię, a na końcu kurwa dopiero zacznę coś robić.
Ja znów będę miał ponad 2000 WN-ów.
Ja się będę cieszył, jak nie zginę, kurwa.
No mi by się też przydało nie zginąć.
No.
Sama naprawa mi kosztuje 14 tysięcy.
A i żeby dojść do naszego klanu, to jest obowiązkowy TeamSpeak 3, co tam jeszcze, 6 tier i 14 lat, tak?
No tak, od 14 lat.
No 14 lat. Na WN-a nie patrzymy, bo to nie zależy od tego.
Zależy, powiem tak, ktoś może mieć niski WN, ale zajebiście będzie grał.
No właśnie. Dobra, ja jadę na górę, bo jestem dość szybko, jeździ ten czołg.
To prośba. Wypchasz mnie na tą górę?
O, jak ja, ty jesteś ciężki, ja nawet nie będę cię mógł jak wepchać tam. Gdybym ciężkim, szybkim, to tak, wtedy bym cię mógł wepchać.
To byś nie był ciężki, abyś był szybki.
No nie no, są szybkie, ciężkie.
No ale to niedużo szybkie.
Na przykład taki AMX 50-100.
No właśnie zapitala u przeciwnika. Na górę jedzie.
Ja pierdolę, ta nagrywarka jest nawet dobra. Polecam nagrywarkę akcji na pierwsze. Zajebista nagrywarka.
Ja nagrywałem Camtasia Studio. Też jest zajebiste.
Jaką ty nagrywałeś?
Okej? Camtasia Studio 8.
Ale tobie coś tam muliło też, nie?
Nie, nic mi nie mówiło.
Ale w gracz nie muliło, ale filmiki się muliły na YouTube, coś tam patrz.
Nie.
Nie wiem.
Jeden mi się tam trefny zrobił, ale nie oglądałem go, nie popatrzyłem.
Patrz, T44 niewymaksowany, jak ja to lubię. On zaraz napierdolę.
No. No tak, w poprzedniej bitwie.
Ale teraz nawet wieży nie ma. O kurwa,
To co, zostawił w garażu wieżę całą?
Pantera jedzie.
Aha. Ktoś ją przynajmniej przebił. Co za su, zamiast mnie popchnąć, to próbuje mnie objechać.
Kurwa, w ogóle odbijają się ode mnie parówy. A teraz mnie przebił.
Idę po ten PV-13. Ty sobie dajesz tam radę, jak widzę.
No niezbyt. <laughs>
Oj tam, oj tam.
Narobiłem damage, ale jak wyjadę teraz, to mnie trochę zaboli to, wiesz? Dlatego nie chcę wyjeżdżać. Weź tutaj, ty masz pancerz, nie?
Już jadę, jadę. O, nie jadę. Kolega twój, z lewej.
Czemu? Dobra, pojadę tam. Ja pojadę tam zająć się nimi, a ty pomagaj tutaj, nie?
AMX odbił się ode mnie. Ale T20 już mnie przebił, kurwa. Też T20. O, pierdolę. Szlak by mnie trafił.
A mnie naparzają mnie z góry, z dołu, no co za parówy.
Wiesz co, ja straciłem gąskę. No, jep, nie ma mnie.
Co, już zginąłeś?
600 damage'a zadałem. Dostałem WN-u i mnie nie ma.
O kurwa.
No, to samo.
Armoraka jeszcze dostałem.
No, to samo mówię. No, ładnie się starałeś za moimi zwłokami.
Przeładowuję 13 sekund.
Prawie tyle ile ja jak dostałem tego Amoraka.
I zginę teraz najprawdopodobniej.
Zależy, który wyjedzie.
Albo mi dupę zrobię.
No, panterkę też trafię. Ja!
Och, no serio, nie mogę wejść za całe HP.
Czy to trwa, czy nie?
No. Dobra, czekamy do końca, nie? Popatrzymy się tutaj coś.
Zawsze nie. Coś za późno powiedział.
Co za debil ten jest. Tiger dwójka, zobaczymy. No nic, teraz dobrze mi bitwa poszła, ale zginąłem, no.
No nie wytrwaliśmy nawet do końca.
13 tego damage'u mi brakowało, żeby mieć równe dwa koła damage'u, nie? Żeśmy całą górę przegrali, kurwa. A ja się dziwię w ogóle, że żeś ty zginął, ty przecież tam przetrwać powinieneś.
Nie szkoda. No ale gąskę dostałem, zużyłem ten zestaw naprawczy, znów gąskę dostałem i mnie ściągnęli.
Pierdolę, ale gramy z burakami jebanymi.
No ja mówiłem, że bitwa będzie chujowa.
<laughs> LCMX jest zajebisty, kurwa. Zabił już dwóch.
No to dobrze.
I ma nawet kurwa pasek nawet, no. Widać, że dobry gracz.
No a WNP nie ma takiej sobie.
Ale kto? Ten LCMX?
No.
844, no 24 kabitew, no to już wie, co to jest bot przynajmniej. No. No ja tam jeszcze uczę się czy bot.
No ale wiesz, czasem są tacy, co mają 50 tysięcy nad bitewę, a chuja umią grać. No.
O, Jarta kurwa rozjebałem. No i najprawdopodobniej to przegramy, kurwa, z idiotami tak się gra.
Raczej.
No jeszcze ten is trzeci zaraz w pierdol dostanie. Nie wiem kurwa, jak oni grają. Jeszcze AMX na niego jedzie. T20 z dwóch. No co, tylko on został i co on teraz zrobi? Jak AMX go zniszczy, kurwa.
Dobra.
No i znowu porażka, no kurwa mać. Z debilami kurwa grać to ja pierdolę.
Któż to?
Nie? No co może być?
No i porażka, no dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Na razie, cześć.